Siema, siema, to znowu ja. Chciałem dzisiaj pogadać o czymś poważnym. Zrelaksuję się, żeby było lepiej. Otóż uważam, że jakby to powiedzieć, za dużo mamy setów teraz. Ja wiem, że dzisiaj, w sensie jak to nagrywam, jest siedemnasty. Nie wiem, kiedy wyjdzie ten filmik. dziewiętnasty, dwudziesty, coś takiego, jak nie osiemnasty. Już mnie... Musi mi być wygodnie, sorry. Strasznie mnie denerwuje fakt, że sety są cały czas ogłaszane. Jest tak, jutro wychodzi Black Bolt White Flare. Uważam, mi się wydaje, że Black Bolt będzie droższy, bo tam jest Shinji Konda. Chciałbym zrobić filmik oceniając w ogóle jej te. Jej, jego, nawet nie wiem, kto to jest. Czy to facet, czy, czy to facet, czy kobieta, ale... Jedyne, co jest fajne w tym Magikarpu, to jest to, że jest ten Gyarados tam po lewej albo po prawej. To to jest fajne, ale cała karta jest. I ten z Prisma... Prismatic Evolutions jest ten smok przez Shinji Kondę. Też brzydki. Ten Ceruledge już jest lepszy, ale nie widać w ogóle, co to jest. W ogóle Prismatic Evolutions to jest taki okropny set. Ja nie wiem, jak ludzie mogą to kupować, ale już... Nieważne. Jutro będzie Black Bolt White Flare. I co? Wczoraj? Przedwczoraj? Wczoraj albo przedwczoraj już na Pokémon Center można było zamówić Mega Ewolucję, czyli zestaw po Black Bolt i White Flare. I jakby czemu? Po... Może to tylko ja. Jak ja, to trudno. Ale mnie to mega denerwuje, że najnowszy zestaw, który ma wyjść, jeszcze nie wyszedł, a oni ogłaszają kolejny. I ja wiem, bo oni, oni to jakoś chcą z grą połączyć. Że jak wyjdzie gra, to żeby zestaw w kartach wyszedł. Oni robią grę albo film, albo anime jakieś. Nie pamiętam, ale oni chcą zrobić tak, żeby karty się pokrywały z grą, z anime, z wszystkim. I teraz mamy... Uważam, że za dużo już.
Ja nie jestem tu za długo w całym tym hobby. Ja dołączyłem, no jak Prismatic chyba wszedł, to zacząłem już tak powoli się interesować. Jak nie wcześniej, jak nie później. Coś koło Prismatic Evolutions na pewno. Pff, za dużo według mnie. Powinniśmy mieć tak trochę więcej luzu już. Jak mają ogłosić to Mega Evolutions, mają być te preordery, to niech poczekają chociaż tydzień. Niech ten Black Bolt, White Flare wyjdzie, szczególnie patrząc na to, że są dwa różne podzestawy, podsety. Nie wiem jak wy, ja na pewno mi się bardziej podobało White Flare, tak? To jest White Flare, Black Bolt. Mi się bardziej podoba White Flare. Uważam, że te białe, czarne karty, te z Black Bolt i White Flare, czyli Zekrom i Reshiram, które są tylko w jednym kolorze, to są paskudne karty, w ogóle nie powinny być Chase'em. Według mnie Chase'em powinien być ten Zekrom z piorunami z tyłu. Pomimo tego, że nie lubię tego Pokemona, to ta karta jest epicka. I ten Reshiram z pikniku, który też nie, który mi się akurat mniej podoba niż ten Zekrom, ale i tak uważam, że White Flare to o wiele lepszy zestaw. Podzestaw. I my już wiemy o mega ewolucjach. Nie wiem, za dużo według mnie. Nie wiadomo na co wydać kasę, bo jest tyle rzeczy. I wiecie, nie mówię, że wszystkie, że ja muszę mieć wszystkie zestawy, wszystkie E T B, wszystkie te, bo nie muszę. Naprawdę, jak mi się coś nie podoba, to nie kupuję. Ale... Ale według mnie, no za, tak jak mówię, za często dostajemy. Czemu? Jeszcze nie wyszedł nowy set, a my już wiemy o innym, kolejnym nowym secie. To jest dla mnie idiotyczne. Idiotyczne jest dla mnie to, że teraz będą mega ewolucje, więc każdy się jara mega ewolu-, ewolu-, mega ewolucjami, każdy kupuje karty z tamtych lat i przez to karty psz, psz, psz. To było trochę cringe. <laughs> Ale ja już jestem tym leciutko zmęczony. Wiadomo, nie bierzcie tego na poważnie. W sensie, że jestem zmęczony, że o nie pójdę już nigdzie, ale mnie to wkurza. Powinniśmy mieć trochę oddechu, że tak powiem. I nie zrozumcie mnie źle, bo czy będę kupował White Flare? Jak już, to na pewno na pewno ten box Victini albo same Victini będę kupował. Nie wiem, czy będę kupował paczki E T B, booster boxy. Być może to będzie nowy Crown Zenith, z tego co widziałem, bo jest dużo ilustracji. Może będzie fajny do otwierania. Może kiedyś zrobię jakiś opening. Może wiem, że ludzie tego nie oglądają, ale ludzie i tak mnie nie oglądają, jak nawet nie otwieram kart. <laughs> Więc jaka to jest różnica? <laughs> Ale tak. To jest taki bardziej luźny filmik. Ja wiem, w ogóle ja nie mówię tego na filmikach, ale zostawiajcie komentarze, jak, jak z czymś się zgadzacie, jak się nie zgadzacie. To naprawdę wiele dla mnie znaczy. Ale to, to nie jest dobre. Według mnie. Za dużo. Uważam, że jakbyśmy się zastanawiali, co będzie następne, co będzie następne, to będzie fajnie, nie? Wyszedł nowy zestaw, nie wiem, tydzień. Uuu, ciekawe co będzie najnowszym zestawem. O, o, nie lubię mówić set. Ja w ogóle nie lubię za bardzo łączyć angielskich słów z polskimi. Ale wiadomo, jak trzeba, to trzeba. Ale dajcie ten tydzień relaksu, żebyśmy sobie się zastanowili, o, ciekawe co wrzucą zaraz, o, ciekawe co to będzie. Naprawdę, to nic im nie, nic nie kosztuje. Ale też oni, oni chcą zarobić na pewno, na milion procent. Nie wiem, może tylko ja tak mam, ale trochę mi smutno. Wiem, że nie było mnie w tych czasach, w sensie w tej pasji, ale z tego co słyszałem, to sam fakt, że ludzie nie wiedzieli co dostaną, że ludzie nie wiedzieli co będzie w nowym zestawie i otwierali w ogóle nie wiedząc co tam jest. To brzmi jak świetny pomysł i uważam, że fajnie by byłoby, fajnie byłoby wrócić do czegoś takiego. Bo chcąc nie chcąc, to w internecie masz wszystkie liki, wszystkie wycieki są.
Też nie wiem za bardzo co mówić. Ja mówię od razu to, co mi przyjdzie do głowy. Jak nie słychać. Ale to nie jest dobry czas. W sensie to nie jest dobre według mnie. Jak ktoś mega się tym jara, to fajnie, ale według mnie to zabiera trochę, trochę frajdy z tego. Tak trochę bardzo. Ale co? Jutro będzie White, Black Flare, White Bolt. <laughs> Black Bolt, White Flare. Muszę tak powiedzieć na tym shortsach, ale ludzie się wkurzą. Jak będę mówił Black Flare, Black Flare, White Bolt. To, to jest dobre. Ale no. Mam nadzieję, że ceny będą w porządku. Mam nadzieję, że Empik nie będzie kasował dwadzieścia pięć złotych. Za booster ile? trzydzieści... Nie, w dzień premiery D R zrobili dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć. Za booster i za ten taki wielki, ten blister. Mam nadzieję, że zrobią trochę mniejszą cenę. Jak nie, to jakiś inny sklep. Ostatnio to jest bardzo dobra oznaka. Nie będę mówił o cenach. Ale w Smyku były ostatnio karty Pokémon. Był y, ten Mewtwo E X Box i ten Cynthia z Garchomp, coś tam. O cenach nie będę <laughs> dyskutował, ale było, więc to jest dobry znak. To jest bardzo dobry znak. Być może Empik w końcu zaktualizuje swoją aplikację. Jeżeli mają napisane, że w salonie są dostępne boosterki, to być może naprawdę będą dostępne. Fu, jakie... O, broń Boże, żeby tak zrobili. Jezu. Jezu, ale to by ich dużo kosztowało, jakby dawali znać ludziom, jak naprawdę jest produkt. A oni tak się nastawiłem, że ło, w Empiku to jest dostępne, to jest dostępne. Ale sobie kupię, nie będę musiał kupować przez internet i czekać, tylko na miejscu sobie kupię. A nie, bo na aplikacji jest napisane, że w salonie jest dostępne, ale w salonie nie ma, no to jest... Ah. Ale no, chyba trochę przedłużyłem ten filmik. Ale mówię, co czuję, to jest prosto z serca. Więc co? To był trochę bardziej smutny filmik. Dzięki za oglądanie. Do następnego.